No, znowu sobie się napijemy. A, tu jeszcze tą brzozę miałem zostawić. Dobra, to za chwilę. Znaczy korę brzozy. Tylko niech się jasno zrobi, żebym ja widział, gdzie ja to zostawiam. W jakimś sensownym miejscu. Okej. No już jest, robimy się głodni, ale to zaraz coś na to zaradzimy. O, niby już jest dzień, ale jeszcze nie. Dobra, zjedzmy jedno to. A czemu tu masz tylko dwieście kalorii? Aha, bo już pewnie to jadłem. No, no, no. Jednego batona, pięćset kalorii. Musimy to też już zacząć zjadać, bo żeby nas to niepotrzebnie nie obciążało. dwadzieścia pięć kilo. Poczekajmy jeszcze z godzinę. Dobra. Drop. Mamy tu też te książki. Dropnijmy tę brzozę. To jakoś dużo nie waży, ale po co się z tym nosić? <clears throat> Mam wrażenie, że o, mm, była aktualizacja jakaś i oni zmniejszyli wagę książek, bo książki zawsze ważyły e, kilogram, a książki teraz nagle ważą pół kilo. Widocznie stwierdzili, że kilogram to za dużo. Nie wiem, nie znam się, nie orientuję się. Zarobiony jestem, idziemy łowić, bo już nie mamy co jeść. Znaczy, jeżeli chodzi o ryby. Znowu złowimy z piętnaście kilo, będzie na dwa dni. Gdzie one lecą? Bo ja bym był skory pobiec za tymi ptakami. No i znikają.
Być może dlatego, że były za daleko. A być może dlatego, że tam gdzieś coś jest. Możemy się przejść, zobaczyć, no bo tam już się generalnie kończy mapa, więc one musiałyby tam gdzieś być. Bo jeżeli jest tam gdzieś padlina, to dla mnie dobrze, bo ja bym pozyskał jelito, plus mięso byśmy pozyskali. Mięso jest bardzo pożywne, jeżeli chodzi o właśnie kalorie. A nie jest takie ciężkie jak te ryby cholerne. Niektóre potrafią ważyć po pięć kilo, a po ugotowaniu mamy tam tysiąc tam z groszem kalorii. A z nie wiem jakiego tam kawałka mięsa, ale około kilogram chyba. Mamy osiemset kalorii? Nie wiem. Nie pamiętam, jak to tam jest podzielone. No one gdzieś tam leciały, ale czy faktycznie tu coś gdzieś jest? Dobrze by było, jakby jakiś jeleń leżał. Słyszę coś, słyszę, ale tam, tam to chyba zwłoki były. Nie wydaje mi się, żeby tutaj była padlina, a tam nigdzie więcej nie widać. To one do tego chyba leciały, aczkolwiek wydawało mi się, że bardziej tutaj lecą. No tu nawet nie widać nic, nie? To muszą być zwłoki. Chwila. A tu, no. Myśmy ich jeszcze nie przeszukiwali?
Hope I can still eat this.
To ciekawe. To jest bardzo ciekawe. No dobra. A widzicie, a przechodziłem tutaj tędy. To jest ciekawe. Zajdziemy do domu, zrzucimy ten nóż, bo to pół kilo by niepotrzebnie dodatkowo. I pójdziemy połowić te ryby. Zastanawiam się jeszcze, czy nad tym jeziorem, czy dalej te, te, te trzy tam wilki są. No wolałbym nie, ale no na pewno będą. Marnować trzy naboje i to w, naj, najle-, w najlepszym przypadku trzy naboje. Żeby ich załatwić, to nie bardzo mi się uśmiecha.
Nie widzę żadnego zagrożenia, to chyba się przebiegniemy kawałek. Bo biegać też musimy, też jest taki wyczyn. Na dworze w ogóle mm, musimy przetrwać łącznie sto dni. To też, też jest ciekawe. Ale no wiadomo, większość czasu s-, y, spędza w budynku, nie? Czy w domu, gdzieś w schronieniu, niż w, na dworze. Tu już jak tu jesteśmy. A nie, bo dobra, nie będziemy ciupać tego, bo jesteśmy głodni. Musimy iść łowić ryby. Nie ma czasu na pierdoły. Gulniemy sobie jedną kawę, bo może być... Aczkolwiek teraz mogłem nie, nie pić, mogłem wypić później. Już po złowieniu. Ale dobra, to mamy jeszcze jedną w razie czego. <clears throat> Tutaj sobie możemy zrzucić ten nóż. Ciach. I co ja tam jeszcze podniosłem? A batona, ale to baton to jest nieistotny. Będziemy go jeść, bo jest już nie teges, ale... Coś jeszcze mi się wydaje, że miałem zrzucić, ale nie pamiętam. dwadzieścia pięć kilo, nie no, chyba jest okej. Kolejne ptaki, kurde, lecą. Do zapewne kolejnych zwłok. Założę się. Cholera wie, gdzie one lecą w ogóle. To też tak, kurde, lat-, latać za nimi to... My musimy ły-, złowić ryby. To jest nasz teraz priorytet. Zwłaszcza, że jesteśmy głodni. Nie wiem, jak dla mnie powinna być możliwość na przykład rąbania takich w ogóle dużych drzew, nie? Że najpierw podcinamy, ono sobie spada, e, i wtedy z niego pozyskujemy drewno. Wtedy to ja bym nawet nie musiał za daleko chodzić, kurde. No takiego drewna też na przykład drzewa nie możemy porąbać. Szkoda. Wielka szkoda. Chociaż z drugiej strony może by nie jeden powiedział, że byłoby za łatwo, nie? No bo z takiego jednego drzewa powinniśmy według mnie uzyskać bardzo dużo drewna.
No, ale... Chyba takie brzozowe można ściąć, ale nie jestem pewien. Co tam jest? A nie, dobra. Wszystko jest ok. Wilków nie widać, ale po prostu są, mogą być za daleko jeszcze od nas. No to tam nad tym trupem latają. Mm. Może zerkniemy, czy są te wilki. No ale to my ryby musimy, kurde, łowić. Tutaj nas, na, troszeczkę nas, nas straszy lód. Że niby chce się łamać, ale... A, jeden jest. Tam jest drugi, no są dalej, są. Znaczy mógłbym jakoś tam od tyłu zajść do tamtych, do tamtego, ale nie, nie ma sensu. Na razie złówmy ryby, potem ewentualnie się zastanowimy. Znowu sto procent zamarznięte. Znowu się jakoś tak dziwnie ciemno zrobiło. Kurde, mgła się zrobiła. Dobra. Yy, cztery. Cholera, żyłka nam pękła. Znaczy zerwała się. Trudno się mówi. Żyje się dalej. Nice. I zobaczmy. trzydzieści siedem kilo.
Pack is getting kinda heavy.
Może wystarczy. Jedna cztery kilo. Całkiem nieźle. Jedna żyłka tylko zerwana. O ja pierdzielę. Nie wracamy, słuchajcie. Ja ledwie widzę. Cokolwiek.
Bardzo kiepska pogoda. Trzymamy się tej lewej strony tutaj. Cholerna mgła. A, już jesteśmy, dobra.
Never been so hungry in my life.
To kto... Dobra, szczęśliwie doszliśmy. Zawsze to jest dla mnie, kurde, tak stresujący moment. <sighs> Że no, no nie macie pojęcia. Jedną żyłkę straciliśmy. Ale no... I tak wydaje mi się, że nie jest źle. Jedna książka. Aha, my tam mieliśmy nawet jedną książkę. Jedno drewno z odzysku. Dobra, rozpal. Eee, książka. sto procent! Bez podpałki, kurde, patrzcie. Z podpałką to już w ogóle byłoby super. Patyk. Okej. Dobra, to nie musimy nawet marnować podpałki. sto procent mamy pewności, że rozpalimy ogień. No kurde. Już nawet katalizator nam nie jest potrzebny. Zarąbiście.
That's done.
Dobra. Ryba. I ryba. Szkoda, że nie mamy więcej tutaj tych palników. No, w Milton mieliśmy aż sześć na tej gazówce. Dlatego piekę tu u góry, a nie na dole, bo na dole mamy już w ogóle tylko jedno miejsce. Ehm, no ale trudno, no niestety. Mamy jedenaście minut, czekajcie, bo nie dodałem tego drewna. Mm, drewno cedrowe jedno weźmiemy.
Eee, jak tam żyłki? No sporo ich mamy, ale biorąc pod uwagę e, to, jak szybko one potrafią nam się zerwać, to, to, to może być jedyne nasze właśnie zagrożenie. To może być ten nasz jedyny problem. E, jak tam nasza woda? Chciałem zobaczyć. Wyśmienicie. Nic się z nią nie dzieje. Zastanawiam się, czy jednak, wiecie, mamy sporo tych naboi re-, do, do rewolweru. Czy faktycznie nie pójść na te wilki, nie pozyskać od nich jelit, yy, nie załatwić ich, a przy okazji, no, zeksplorować tam resztę, nie? Tych domów i, i tych budek. Tak myślę, że tak zrobimy. Prędzej czy później, nie? Nie mówię, że teraz, ale no... Trzeba będzie nad tym pomyśleć. To się tylko będzie robić krótko, bo chciałem jeszcze latarkę rozebrać. A nie, miałem, miałem tego nie robić, dobra. Okej. No i to nam będzie starczyć znowu na jakieś dwa dni, nie? Dwa, może dwa i pół. No bo tu jesteśmy bardzo głodni, tu od razu zjemy ta-, takie dwa kawałki ryby, jak nic. Come on. Mhm. A my już tutaj bierzemy się za jedzenie. sześćset kalorii. Co to jest sześćset kalorii? To jest prawie nic. Batonem moglibyśmy się dopchać nawet. Ale dobra, to jeszcze nie teraz. Ja myślę, że zjemy i będziemy kończyć tutaj, bo tu już dosyć długo nagrywam. Prawie trzygodzinny materiał z tego będzie, co ja tutaj sobie nagrywam. Oczywiście zawsze to dzielę na jakieś sensowne długości filmu. Z tym się nic nie da zrobić, nie? Nie. Tak byłem ciekaw po prostu. A mogliśmy za ten czas yy, naostrzyć sobie, sobie siekierę, bo ona już powoli się robi taka nie teges, nie? Ile trwa ostrzenie? dziesięć minut. No, o wiele szybciej to się przynajmniej zrobi. Kolejny kawałek. To już w zasadzie ostatni. A to jeszcze godzinę będzie. piętnaście, no to znowu być może wodę nastawimy.
To nawet nam za bardzo na dwa dni nie starczy, powiem wam szczerze, tej ryby. Dobra, raz sobie zaostrzymy. Ile mamy? Mm, czterdzieści pięć minut. I ten mniejszy kawałek znowu jemy. Ponownie sześćset kalorii. No i ten ostatni kawałek też będzie około sześciuset, podejrzewam. Także zostanie nam na dzień jutrzejszy tylko ten największy, tysiąc czterysta kalorii. No to spokojnie rano zjemy, jak kurde się wyśpimy, nie? I rano znowu co, co, zaś trzeba będzie łowić. Także te, no te ryby to jest tak, to nie jest taki do końca dobry ten deal, nie? Znaczy, no łatwo pozyskuje się to, ale praktycznie codziennie trzeba łowić. Może się zdąży zrobić. Dobra. Jak tam nasza siekiera? trzy minuty, dwadzieścia dwa i dwanaście. Dobra. Tą wodę sobie podniesiemy i zaostrzymy jeszcze raz może. Akurat dziesięć minut. I super. Tu zostało dziewięć minut. Ile nam zostało tej kawy w ogóle? Dwie puszki. No dobra. Tą mniejszą rybę zjadamy. Jeszcze troszeczkę zostało, odrobinę, ale nie za dużo. Dobra. Kładziemy się spać, w ten sposób zapisując. No i w ten oto sposób kończymy na dzisiaj. Także dzięki serdeczne za obejrzenie tego odcinka. No i oczywiście zapraszam do kolejnych. Trzymajcie się. Pa, pa.